Rano wstajemy, kiedy słońce wschodzi, z pracy wracamy, kiedy już zachodzi. Siedmiu krasnoludków to my, to my, to my. Pracowitych ludków to my, to my, to my. Siedmiu krasnoludków to my, to my, to my. Pracowitych ludków to my, to my, to my. Obiad ciężko pracujemy, a gdy skończymy, do domu biegniemy. Siedmiu krasnoludków to my, to my, to my. Pracowitych ludków to my, to my, to my. Siedmiu krasnoludków to my, to my, to my. Pracowitych ludków to my, to my, to my. Chodź, chodź, krasnoludku. Znalazłam swoje miejsce, przyjaciół tutaj mam i jestem tak szczęśliwa, że krasnoludki znam. I jestem tak szczęśliwa, że krasnoludki znam. Któż to tak ładnie śpiewa? Dzień dobry, skarbeczku, daj mi wody w kubeczku. Usiądź, babuniu, odpocznij sobie, a ja ci wody przyniosę. Dziękuję ci, moje dziecko, za twe dobre serduszko, dam ci smaczne jabłko. Ścieżka upadła na podłogę. Ha, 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 teraz znów jestem najpiękniejsza. Nie cierpię, nie cierpię, nie cierpię tych spodni. Rano wstajemy, kiedy słońce wschodzi, z pracy wracamy, kiedy już zachodzi. Siedmiu krasnoludków to my, to my.
Ludków to my, my ją znajdziemy sami, my chłopcy z dziewczynkami. A kiedy daje słowo, że będzie kolorowo. Jaka ona piękna, jaka ona piękna.
Jaka ona piękna, piękna jestem tylko ja, ha, ha, ha. Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Ty, królowo, jesteś piękna jak gwiazdy na niebie, a Śnieżka, która mieszka z krasnoludkami, jest piękniejsza od ciebie.
Więc to tak, moja zemsta będzie okropna, uroda Śnieżki długo nie potrwa. Wezwać myśliwego!
Tak, pani.
Śnieżkę do lasu zaprowadź, skrycie, a tam nożem zakończ jej życie!
Ale...
Żadnych ale! Albo Śnieżka już nie żyje, albo ty dasz katu szyję!
Zrobię jak każesz, pani.
Na pewno to będzie się małe śniło i będzie jej ciało. Na pewno to będzie się małe śniło i będzie jej czoła. Albo o tym później się powiemy. Ona będzie potem w głowie i czoła. Rzuca się króla Śnieżka. Samicu!
Jak tu pięknie, jak wesoło, a właściwie dlaczego przyszliśmy do lasu? Ale nie uczynię tego. Śnieżka
Żyje, już ja się z nią rozprawię!
Idzie.
Leśna burza im królestwem, lubię gąs, rudą ciemność, przyjaciółmi są mi węże. Jestem wiedźmą. Mam zaklęcia tajemnicze, eliksiry mieszam w pełni, z nikim nigdy się nie liczę. Jestem wiedźmą. Mamusia. Wieją się, że po przesądy ciebie nie ma, lecz na pewno spotkasz mnie, gdy w puszczy zbłądzisz. Jestem wiedźmą. Wracamy, kiedy już zachodzi. Siedmiu krasnoludków to my, to my, to my. Pracowitych ludków to my, to my, to my. Siedmiu krasnoludków to my, to my, to my. Pracowitych ludków to my, to my, to my. Obiad dobrze też umiemy, a gdy skończymy, do domu biegniemy.